Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu Action. I na początek mam dla Was hit. Pojawiły się nowe pojemniki na zabawki i są to takie drewniane skrzynie, które kosztują czterdzieści osiem złotych. Są dosyć spore, ponieważ wymiary mamy tutaj czterdzieści sześć na dwadzieścia trzy na dwadzieścia osiem centymetrów. Mają one też pokrywkę, więc duży plus. I do tego one mają jeszcze ten nadruk zwierzątek, który już wielokrotnie pojawił się w Action, ponieważ z tym nadrukiem mieliśmy kosze, były też pojemniki kwadratowe rozkładane, a nawet mała drewniana komódka, więc zrobiła się nam naprawdę fajna seria pojemników na zabawki. Ale jeśli chodzi o tą skrzynię, to u mnie były dostępne trzy wersje. Była szara z pandą oraz dwie brązowe, jedna z misiem, a druga z tygryskiem. Ale biorąc pod uwagę resztę pojemników, to powinna się jeszcze pojawić pomarańczowa z liskiem, no i jeszcze jedna szara, ale tym razem ze słonikiem. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was sporo nowości do kuchni, ponieważ pojawiły się nowe pojemniki. Mam też dla Was bardzo fajny zestaw kubeczków, który jest do kompletu ze stojaczkiem. Mamy też nową patelnię oraz garnek, które są ze stali nierdzewnej, ale hitem odcinka będzie maszynka do waty cukrowej, więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od nowych świeczników, które są szklane, dostępne w kilku kolorach i kosztują tylko pięć złotych. A tutaj mamy nowe budziki, które mają taki klasyczny kształt. Oj, ten miał zbitą szybkę, więc sprawdzajcie. Kosztują niecałe dziesięć złotych i do wyboru mamy aż trzy kolory, ponieważ oprócz różowego dostępne są jeszcze w kolorze czarnym albo kremowym. Znalazłam też bardzo ładny kosz, który jest taki prosty, ale bardzo mi się podoba to połączenie tego kremowego i białego. Ślicznie to wygląda. Kosztuje on jedenaście złotych. A teraz przejdźmy sobie na kuchnię, ponieważ tutaj będzie najwięcej nowości. I na początek mam dla Was szklane butelki, które są w takim silikonowym etui. Kosztują one czternaście złotych, pojemność mamy tutaj czterysta pięćdziesiąt mililitrów i do wyboru mamy je w kolorze takim bordowym, zielonym i czarnym.
A na dole mamy szklane pojemniki, które mają drewnianą pokrywkę z uszczelką, więc duży plus. Do tego one są takie paseczki. Do wyboru mamy dwie wielkości. Tutaj mamy mniejsze w cenie siedmiu złotych i one mają pojemność sześćset pięćdziesiąt mililitrów. A tutaj obok mamy w cenie dziewięciu złotych troszkę większe, ponieważ mają pojemność dziewięćset pięćdziesiąt mililitrów. Na dole też mamy ciekawy pojemnik, który również jest szklany, kosztuje czternaście złotych i ma bardzo ciekawą pokrywkę, ponieważ ona jest taka nakładana. Ostatnio pokazywałam Wam też pojemniki szklane z taką pokrywką, tylko były brązowe i miały uchwyty w kształcie takich złotych zwierzątek. No powiem Wam, że ten pojemnik bardzo ładnie wygląda z tą pokrywką, ale wydaje mi się, że taka pokrywka drewniana z uszczelką po prostu lepiej się sprawdza i jest lepszym wyborem, jeśli chodzi o przechowywanie żywności. Ale tutaj mam perełkę, no popatrzcie, jaki piękny zestaw. Mamy tutaj cztery kubeczki w kolorze białym albo czarnym, do tego one mają złote dodatki, no ślicznie wyglądają. Do tego jeszcze do kompletu mamy metalowy czarny stojaczek, no bardzo ładnie się to prezentuje. Zestaw kosztuje dwadzieścia pięć złotych i idealnie się sprawdzi jako opcja na prezent. A teraz, kochani, hit odcinka. W Action pojawiła się maszynka do waty cukrowej. Do wyboru macie ją w kolorze różowym albo niebieskim. Kosztuje ona dziewięćdziesiąt złotych. No powiem Wam, że tego się nie spodziewałam. Świetny gadżet. Jeśli macie wśród znajomych bądź rodziny miłośnika waty cukrowej, to taki prezent będzie po prostu idealny. Z tego, co wyczytałam na opakowaniu, w zestawie mamy miarkę, patyczki oraz kolorowy cukier. Niestety nie mamy tych foremek w paseczki, a szkoda, bo ślicznie ta wata się w nich prezentuje, ale z tego co pamiętam, to bardzo podobne foremki na babeczki mieliśmy dostępne w Pepco. A tutaj kolejna perełka i tym razem jest to patelnia ze stali nierdzewnej, kosztuje ona dziewięćdziesiąt złotych. Do kompletu mamy jeszcze szklaną pokrywkę, więc duży plus. Średnicę mamy tutaj dwadzieścia sześć centymetrów, więc jest dosyć spora. A obok do kompletu mamy jeszcze garnek, który też jest ze stali nierdzewnej, też kosztuje on dziewięćdziesiąt złotych. Średnicę mamy tutaj dwadzieścia cztery centymetry i pojemność pięć przecinek siedem litra. Na cenówce pisze, że jest to brytfanka i nie wiem dlaczego, bo jak dla mnie to jest zwykły garnek, ale duży plus, że tak samo jak patelnia ma też szklaną pokrywkę.
A teraz mam dla Was ciekawy gadżet. Kochani, mamy tutaj pojemnik do schładzania napojów. Jak widzicie, on ma podwójne dno i mamy tutaj jakąś substancję, coś ale jakiś taki żelek. Polega to na tym, że cały ten pojemnik wkładamy do zamrażarki i ta substancja się zamraża i wtedy możemy sobie tutaj włożyć jakikolwiek napój. Na cenówce jest napisane, że jest to schładzacz do szampana, ale jakikolwiek napój w butelce możecie sobie tutaj schłodzić. Fajnie, że mamy tutaj dwa kolory do wyboru, ponieważ oprócz złotego mamy też dostępny w kolorze srebrnym. A teraz, kochani, hit z tamtego roku, który wrócił do Action i jest to tacka na grilla wielokrotnego użytku. Jest ona metalowa w kolorze czarnym. Wymiary mamy tutaj dwadzieścia cztery na trzydzieści cztery centymetry i kosztuje ona trzynaście złotych. Na dole znalazłam też bardzo ładny materiałowy koc plażowy, który jest kremowy i do tego ma tutaj taki ładny nadruk takiego słonika. Na zdjęciu wygląda, jakby ten słonik był granatowy, ale tak naprawdę jest on w kolorze czarnym. Kocyk kosztuje czterdzieści cztery złote, a wymiary mamy tutaj dwieście na dwieście centymetrów. A na koniec kolejna perełka, którą znalazłam na dziale z rękodziełem. Pojawiły się dwa nowe zestawy z pieczątkami i tutaj mamy zestaw w cenie trzech złotych, mamy osiem różnych pieczątek. Tutaj u góry tego kartonika macie wzory tych pieczątek, niestety były słabo widoczne, dlatego zrobiłam Wam zdjęcia. Jeśli chodzi o ten zestaw, też mamy trzy wersje do wyboru. A obok jeszcze jeden zestaw i tym razem one kosztują dziewięć złotych i te stempelki są troszeczkę większe i mamy moim zdaniem bardziej ciekawsze wzory. Na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Kochani, napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Kochani, zapraszam Was też na ostatnie przeglądy z Pepco. Pojawiło się sporo nowości. Mamy przepiękne nowe stroje kąpielowe, bardzo fajne kapelusze w cytrynki. Mamy też sporo nowych koszy. Jedne są w ogóle w kratę i są po prostu cudne. Pojawiły się też nowe doniczki i sporo nowości do domu, więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego wieczoru, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.